Kiedy dwa lata temu byliśmy dokładnie w tym samym miejscu e, i nie wiedzieliśmy, co nas czeka, chcąc przemierzyć mm, ferratę e, Lipella e, na szczyt Tofana di Rozes. E, nigdy nie sądziłem, że po dwóch latach tu powrócimy, żeby zrobić wyższy e, szczyt z grupy Tofana, czyli Tofana di Mezzo. A na szczyt poprowadzi, poprowadzą nas trzy ferraty. E, pierwsza z nich, e, ferrata Olivieri, poprowadzi nas na szczyt Punta Anna, e, a następne dwie poprowadzą już nas na szczyt Tofana di Mezzo. Zapowiada się niezła zabawa. Te ferraty są troszeczkę bardziej wymagające niż e, ferratę, e, ferraty na e, Tofana di Rozes. Natomiast no, jesteśmy pełni entuzjazmu. E, kończymy, trosze, kończymy powoli nasz wypad tutaj w Dolomity po udanym wejściu całej ekipy na Mont Blanc, także na chillku, bez pośpiechu i, i tyle no. Do zobaczenia. Hej! Zaczynamy zabawę. Nie wiem, czy będzie mi widać. Jeżeli chcecie obrać sobie za cel którąkolwiek z gór, z grup Tofana, to każda podróż rozpoczyna się w schronisku Ivano di Bona, gdzie jest bardzo duży parking, gdzie możecie zaparkować, a stamtąd szlaki już się rozchodzą na przeróżne ferraty. My aktualnie jesteśmy już po podejściu, szliśmy szlakiem czterysta dwadzieścia jeden do schroniska Pomedes i stąd już kierujemy się w stronę ferraty. Jak na razie pogoda bardzo nam dopisuje, jesteśmy mega z tego powodu zadowoleni. Eee, I co? Tutaj ściągamy po prostu wierzchnią warstwę, bo już się zaczynało, zaczęło gorąco robić. Nie robimy żadnej przerwy dłuższej i śmigamy. Także zapraszanko.
Doszliśmy do początku ferraty. Zajęło nam to niecałą godzinkę, także żwawo tutaj się szpeimy. A za mną nie wiem, czy widać, ale już ekipy są w górze. Spotkaliśmy paru Polaków, także zawsze miło słyszeć polski język na obczyźnie. Aparat chowam, żeby go nie eksponować na, na jakieś uderzenia i przenosimy się na kamerkę sportową. Także miłych wrażeń z oglądania. Siemano. Opa. Dobra, tu jest grubo. <laughs>
Jest grubo. Tu jest lufa.
No.
To ja wyjmę kamerę.
Czekaj, wiesz co, najpierw chyba. Krzysiek, weź tam, bo mi jeden. Dobra.
To chyba jest ten moment, co się tam obsrał, tak?
Ta. Ale esso. I co, easy, easy chyba, co?
Ech. Piękne ujęcia, prawda? E, znajdujemy się obecnie już po ferracie Punta Anna, e, która zakończona jest tą piękną graniówką, jak mogliście zauważyć na poprzedzających tą wypowiedź ujęciach. A przed nami kolejne dwie ferraty, Aglio Olio i Ferrata di Mezzo, które wyniosą nas na szczyt Tofany di Mezzo, e, który z kolei jest trzecim najwyższym szczytem w Dolomitach. Jeżeli chodzi o Punta Annę, bez większych problemów, dwa momenty takie z mocną ekspozycją i faktycznie trzeba było szukać tego, e, e, tych, tych stóp gdzieś tam. E, natarcie elegancko się weszło, chociaż no, te skałki troszeczkę wyślizgane są. Natomiast bez największych, najmniejszych trudności e, weszliśmy. Tu chwila przerwy, jakieś nagrywki właśnie były i e, ruszamy dalej. Krzysiek już mnie wyprzedził, e, a ja będę planował go dogonić. A za mną jeszcze Tofana di Rozes cała skąpana w, w chmurach praktycznie, także ludzie, którzy idą e, ferratą Giovanni Lipello, e, to no, z widoczków mogą mieć mało. Pogoda dopisuje, mamy nadzieję, że tak będzie też do samego końca. Także zakasam manatki i śmigam dalej, a wy zostańcie z nami. Hejo!
No nie dałby nic, on by... Kurwa, dalej. Te osy zajebane.
Dobra, to było trochę grube. To jest to?
Tak, no.
Znaczy no fajna ekspozycja, ale...
Kurwa, no tutaj. Powiem ci już... Yy...
Weź mnie nie rozśmieszaj, człowieku.
Poszło w łapy, co?
No, u ciebie też?
Tak, no przechylone to było gówno, nie?
Zero na nogi, nie?
No. Dobra. Shaky hand, continue. Shaky hand. Jesteście iPhone'owcami? Kurde, a chciałem wam zdjęcie zrobić i przesłać.
Tofana, Tofana, nana. <laughs> Tofana di Zezo? Nie wiem, e, kiedy kończy się ta druga ferrata Olio, czy tam Aglio Olio, e, a kiedy zaczyna się ferrata e, di Mezzo już na, już na szczyt. E, ale mogę coś powiedzieć na temat tego odcinka, który teraz zrobiliśmy. No definitywnie te, e, ta krawędź, pod którą ma się przepaść i jest wąskie wycięcie na nogi, no zrobiła wrażenie. E, myślałem, że będzie gorzej, że więcej strachu mi to, e, to zapoda, natomiast no tutaj mając przyjaciela obok, który sobie e, śmieszkuje, ale chyba mamy podobnie, że jak e, przychodzi jakiś dreszczyk emocji albo strach, to sobie zaczynamy żartować i się śmiać. E, E, coraz bliżej szczytu, a poza tym, poza tą krawędzią to też bez żadno, żadnych trudności. E, tak mi się wydaje. Ale ferrata jak, jak na razie, ogólnie te, ta całość, którą dzisiaj robimy, e, z tych wszystkich, które w ogóle mieliśmy przyjemność w Dolomitach robić, moim skromnym zdaniem, jak na razie najlepsza. A twoim, Krzysztof?
Najlepsza, bo taka wspinaczkowa bym powiedział, nie trawersowa.
Tak, bo jak idzie się na Tofanę di Roses, to tam jest góra, trawers, trawers, góra, trawers, trawers. No i tak można się, w głowie może się zakręcić. A tu zróżnicowanie tego terenu jest naprawdę fajne. Eee, bo jest i trochę tego, i trochę tego, jest trochę przewie-, przewieszeń, e, są drabiny, także no naprawdę urozmaicona ferrata, e, która nam się podoba. No dobra, cóż, ostatnie odcinki i widzimy się na szczycie.
Wiesz co słyszałem, Mateusz?
Co?
Cztery lat temu
Ale godzina ledwo co się trzęsie. Ciśniemy do góry, czy robimy sobie tu przerwę?
Czyż to nie jest piękne?
Arrivato. Have you touched the cross? Because if you don't touch, it doesn't count. <laughs>
No i znaleźliśmy się właśnie na szczycie Tofana di Mezzo, trzeciej najwyższym, najwyższej góry w Dolomitach włoskich. E, bardzo fajna ferrata. E, do tej pory naszym top jeden było Giovanni Lipella na szczyt Tofana di Rozes, ale definitywnie połączenie tych trzech ferrat, o których wspomniał Mateusz, e, to game changer i naprawdę fajne przeżycie. Bardzo zróżnicowany teren. E, parę mocnych momentów, jak na mnie, też powiem szczerze, że mocne ekspozycje <clears throat> po paręset metrów w dół, co dało nam super zabawę. Także meldujemy się na szczycie Tofana di Mezzo. W tyle Tofana di Rozes, gdzieś tam za chmurkami Marmolada. I to by było na tyle. Do zobaczenia wszystkim.